To jest serce! Nie spodziewałem się.
Siemaneczko, z tej strony Darek Woś z Cali Athletics i wracamy po krótkiej przerwie z nowym vlogiem. Trzeba tutaj odrobinę odświeżyć kontentu, nie byłem zbytnio aktywny w ostatnim okresie. Także dzisiaj wizyta u gościa specjalnego, u kogo, jeszcze wam tego nie zdradzę, żebyście oglądali do końca. Czyli udajemy, że jeszcze nie widzieliście miniaturki, nie widzieliście tytułu filmu, a tak na poważnie ja powoli będę się zbierać, zgarniam Maćka, muszę go zgarnąć, bo Maciuś, nie wiem czy on się chwalił, ale no troszeczkę tam przyszarżował na ulicach pięknych Proszowic, ale rok z prawem jazdy to dosyć dobry wynik, także jeszcze mu zostały 2 miesiące i ona do niego wróci. Co będziemy robić, zobaczycie w dalszej części vloga. Let's go! Prawdopodobnie jak zwykle będziemy nieco spóźnieni i to wcale nie jest wina złej organizacji, to po prostu tak się te sytuacje dzieją, że wychodzą takie rzeczy, które trzeba zrobić, o których no oczywiście nie wiedziałem wcześniej. Także no, jak Maciek chce wsiąść, to trzeba troszeczkę ogarnąć. Jak widzicie, nowy nabytek w rodzinie. Tym razem nie aż taki gruz jak poprzedni, także zdrowa podłoga, zdrowe progi, coś niemożliwego we 36. No i plan jest taki, żeby na przyszły sezon coś z tego zrobić, a na razie jest to taka przechowywalnia opon. Aha, no i 2,5 litra. Ideolo. Dobra, lecimy.
Siema, dajemy to do tyłu?
Siema, siema, no. No, do bagażnika myślę, że możesz, jak zmieścisz. Ja może ty się chcesz przejechać, poprowadzić w sensie.
No ja mogę, ale kurwa. Wiesz, fajnie by było. Moja pierwsza kontrola w życiu. I zabranie prawka.
No widzisz, strzał w dziesiątkę. Właśnie jak jechaliśmy, to się śmiałem, że i to właśnie są tereny, w których prawo jazdy Maćka było widziane po raz ostatni.
A, czyli <laughs> będzie kurwa na odcinku, dobra. Bo moi widzowie nie wiedzą jeszcze, nie? Nikt nie wie z Instagrama.
A no to takie nowości tylko na moim kanale.
To się dowiedzą. To było coś takiego, że zjeżdżasz z tej górki i tam była jeszcze taka jedna górka.
No.
No i jak tam nie stali, no to mówię, dobra, zapierdalam dalej. No i za tą górką stali i z dosyć bliskiej odległości mnie mierzył.
No.
Siemano.
No i co?
Właśnie się złapaliśmy, tak.
Gdzie parkujemy?
Szukamy gdzie zaparkować, ale
Szukamy,
No tutaj
lipa.
kur.
jest zarąbane, to może w tej galerii.
A jak się tu wjeżdża?
A tutaj w lewo.
Dobra.
Dobra.
No to lecimy.
Challenge myślę, że to będzie takie fajne, bo ty też tam skillujesz handstanda. Więc git, no i później jakiś trening.
Słuchajcie, jesteśmy już na miejscówce, właśnie robimy sobie rozgrzewkę, tam się rozgrzewa Kura, tutaj Maciek. Na początku robimy sobie challenge na kanał Maćka, także sprawdzajcie koniecznie jego YouTube'a, tam sprawdzimy, jak my radzimy sobie z handstandami, bo to, że Kura rozwali,
Sprawdzacie koniecznie. To jest pewne, nie? W sensie to od zawsze, ale zobaczymy.
to jest już pewne. Także co? Kończymy rozgrzewkę i zaczynamy.
Starczy, nie? Bo szkoda się przeciążać.
O Boże!
Bardzo ładny unik. Nie spodziewałem się. Tu mamy ten. Ty byłeś pomiędzy dwoma tymi srebrnymi, a potem zobaczymy i ja gdzie upadłem.
Dzisiaj dzień maksów.
Jest dobrze. Bardzo ładnie. Teraz ty wskakujesz tam?
No, mogę skoczyć.
No ładny ten froncik, ładny.
Ale chyba na szerszy będzie lepiej.
Poprawiłeś chyba, nie? Ostatnio jakoś tak.
Tak, tak.
Chociaż to zawsze miałeś takie pomieszanie.
I ile zrobiłeś presów?
3. Ale chyba szerszy będzie wam lepiej, bo ja robiłem na tym wąskim.
A jak robiłeś te presy?
W takim chwycie.
A jak je robiłeś? Że pres, potem do czego schodziłeś? Do podporu, tak po prostu?
Tak, tak, tak. No. Najpierw muscle up i później do tego wracaj ci łatwiej. Ja robiłem na wąskim i było średnio. Idealnie. I froncik.
4 presy plus front, czyli też musisz zrobić fronta.
O ja!
I front? Dobra!
Froncik!
Ale pompa.
No jest!
Let's go!
Jest!
Bo.
I to wszystko, patrzcie z jakimi girami, to już nie jest kura.
O Boże. To jest bizon.
To jest kurczak.
Nie no, masakra z tym frontem, o. Ale w ogóle bardzo szybko tak czuję się, bo też na redukcji chyba tak mam uczucie, że mega szybko jest ten glikogen, bo w ogóle nie jestem w sumie uzupełniony za bardzo tym glikogenem i mega te mięśnie szybko się męczą na treningach, że wiesz, jak się zrobi kilka takich serii, jak my zrobiliśmy trudnych dosyć wyzwań, tam graniczących do maksów, to już te barki są takie wypłukane, nie?
Zgadza się, no. No.
Dobra, jesteśmy po presach do stania na rękach. Teraz robimy sobie jedno podciągnięcie, dwa dipy i to łączymy sobie w systemie drabinkowym. Dipy zwiększamy co dwa powtórzenia, podciągnięcia co jedno. No i do odciny. Ale mi zatkało ucho.
<laughs> To ciśnienie, ciśnienie.
Nie słyszę, no. To rozgrzeweczka, prawdziwa zabawa za chwilę się zacznie, ale myślę, że dosyć szybko się też skończy. Jak obstawiacie, do ilu dojdziemy?
Nie wiem.
Mi się wydaje, że tak do 10.
Zaczynamy kolejną serię. 4 podciągnięcia.
Powiem ci, że zawsze dipy łatwiej było, ale po tych odcinku z barkami w handstandach ogólnie te rzeczy, to chyba trudniej chyba w dipach będzie.
Też to czujesz, nie? To samo mam. Niby push zawsze lepiej siadał, ale kurde.
No mi też, no ale jednak jest to zmęczenie. Wydaje się, że to w sumie nie było jakieś takie mega nie wiadomo co, ale jednak.
Piramidę zrobili.
No to my wracamy do Krakowa, ty tu ciśnij, wrócimy, jak będzie 50.
Piona. <laughs> Widzimy się jutro. Jest dobra pompa.
O!
Fajnie.
To co mamy teraz motywację, żeby nakurwiać bazę?
Nie, teraz sobie pompki na rękach. <laughs> Tak zakładaliśmy, że coś tam może jeszcze dodatkowego zrobimy, nie?
Na czym?
Nie ma szans, nie ma szans. Możemy sobie postać na rękach, na rozluźnienie.
Zajazd.
No, jest dobra pompa.
To co, teraz challenge handstand, kto najdłużej? Od razu, na pompie.
Od razu.
No dawaj.
Zajazd na maksa i na sam koniec robimy handstanda.
Nie wiem, na którą rękę sobie dać, czy lewą, czy będzie się...
A ty chcesz na jednej stać.
Zobaczymy, czy cokolwiek ustaniemy. Oje!
Ale biceps spompowane i przedramiona.
Siemano! O, kogo my tu mamy? Pycek wbił. Ale panowie nie zainteresowani, oni wolą robić handstanda.
Dobra, Mateusz.
Koniec, wygrałeś!
Wygrałem w końcu.
Słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy już po nagrywkach z Kurą. Myślę, że ten vlog wyjdzie całkiem spoko. Wpadajcie koniecznie do Maćka na kanał, tam wersja z challenge'em. W miarę dałem radę.
Dokładnie. Dał radę. Zresztą pod koniec to była głównie walka sercem i głową, można powiedzieć. Tam część siłowa to już poszła na bok troszeczkę. No.
W ostatniej konkurencji to mnie trochę wiatr zwiewał tam na lewą stronę, ale udało się.
Było, ale nie, koniecznie sprawdzajcie. Myślę, że wyszło mega spoko i trzeba powtarzać takie wyjazdy i takie krosy, bo mam nadzieję, że to się fajnie przyjmie.
Tak, myślę, że musimy robić więcej takich wypadów. Dawajcie znać, z kim chcielibyście zobaczyć taki odcineczek. Myślę, że paru gości na pewno by się znalazło. Wpadajcie koniecznie na sklep Cali Athletics.
Najlepsze dresy. Nie ma lepszych po prostu, ale tylko dla bocianów, pamiętajcie.
Zniżka Darek 10, Maciek 10.
Mieszka Maciek 10. To wybierzcie po prostu co wolicie, nie? To samo.
No i co?
A my teraz na szamkę, tak?
Tak, lecimy na szamę. Dzisiaj w planach tatar. Nie, ja już jestem tak głodny. Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, <laughs> jedziemy.
Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Zostawiajcie komentarz, like i tak dalej, i tak dalej. Elo. Yo.
I tyle. Myślę, że na tatara już was nie będziemy zabierać, żeby wam tutaj smaku jakby nie robić wam smaka, że tak powiem. O. A my sobie zjemy na spokojnie. To macie taki ekstra, taki bonus do vloga. Daro wrócił, możemy jechać.
No, przyznaj się, promowałeś Maciek 10.
Nie, właśnie nie mówiłem jeszcze, dobra, ale to właśnie to dobrze, dobrze podkreśliłeś. Kod Maciek 10 Cali Athletics, takie dresy musicie przyjąć. Let's go.